Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
A w naszym studiu Joanna Kuciel, Partia Razem, inicjatorka petycji w sprawie szpitalu w Drezdenku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szpital w Drezdenku to oczywiście jeden z tematów naszego dzisiejszego spotkania, ale nie jedyny. Ale faktycznie głośno o tym w województwie. To także ma wpływ na gorzowski szpital. Przypomnijmy zawieszenie porodówki na pół roku. No właśnie, zawieszenie, ale już zdążyłem się zorientować w krótkiej rozmowie poza anteną, że pani nie wierzy, że jest to zawieszenie, że to może przejść w inny stan, tak?
Dokładnie tak. Zwykle w takich sytuacjach te szpitale tuż po zawieszeniu, one już nie wracają. Pracownicy w takich sytuacjach zwykle zostają przeniesieni na inne oddziały albo też dostają wypowiedzenie. Znajdują sobie pracę też w innych szpitalach, więc w takiej sytuacji całkowicie nie wierzę w to, że takie zawieszenie potem stanie się powrotem do funkcjonowania oddziału.
Mhm, to w takim razie czego domagacie się w petycji?
Domagamy się w naszej petycji przede wszystkim tego, żeby ten oddział pozostał, ale też żeby przeprowadzono konsultacje społeczne i wprowadzono plan naprawczy tego oddziału, żeby rzeczywiście on był, funkcjonował i był dla kobiet, żeby nie tylko pozostał z tymi problemami, które aktualnie w nim są, ale żeby one zostały rozwiązane.
No tak, ale dyrekcja szpitala ma swoje argumenty, to jest demografia, to jest także między innymi efekt, że często panie z Drezdenka same przyjeżdżają do Gorzowa, tutaj rodzić, czy do innych szpitali, że jest ten wybór, prawda? Czyli generalnie no, liczby są nieubłagane, a no, potrzebne są środki na funkcjonowanie szpitala, więc no, przynoszący straty oddział 1 ciągnie za sobą w kłopoty cały szpital.
Tak, liczby są i liczby będą. Tutaj co do tego nie ma obiekcji, ale ten problem będzie się pogłębiał. Ale to nie znaczy, że kobiety mają jeździć coraz dalej do szpitali i to jeszcze w trakcie porodów.
30-40 kilometrów mniej więcej do najbliższych szpitali, między innymi do Gorzowa.
Dokładnie tak, to jest bardzo dużo kilometrów.
Mhm.
Biorąc pod uwagę jeszcze naszą infrastrukturę drogową, to będzie podróż przez dziury, podróż przez lubuskie lasy, więc będą to ciężkie warunki, szczególnie dla kobiety rodzącej. Więc nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że kobieta miałaby w trakcie porodu pokonywać tyle kilometrów i nie możemy tego argumentować tym, że są po prostu problemy demograficzne, bo one będą i szpitale powinny się do tego przystosowywać.
Mhm.
Wierzy pani w nowy model, który mógłby być opracowany, jeśli chodzi o funkcjonowanie oddziału, o, nie wiem, zminimalizowanie kosztów? No, szpital ma pulę, jaką ma i musi w tym gospodarować.
Tak, zdecydowanie wierzę, że jest to możliwe i mieszkanki Drezdenka i też okolicznych miejscowości myślę, że wierzą. Pod petycją bardzo silnie wyrażają swoje stanowiska.
Cieszy się popularnością, zainteresowaniem petycja?
Tak, zdecydowanie. W tym momencie nie minął jeszcze tydzień od naszego rozpoczęcia zbierania podpisów, a mamy już około 600 podpisów. Podpisują się pracownicy szpitala, podpisują się mieszkanki, bardzo wiele swoich komentarzy tam dodają. Także można też poczytać trochę o tym, jak widzą to mieszkanki i jak ważny jest dla nich oddział.
Mhm. To jest ogólnie duży problem, jeśli chodzi o demografię, prawda? Temat, którym też zajmuje się wiele środowisk, między innymi politycy, no ale na to na razie lekarstwa nie znaleziono w całej Europie.
Tak. Niestety nie znaleziono, no ale tak jak już wspominałam, nie powinno być tak, że problem demografii powinien przekładać się na bezpieczeństwo kobiet.
Mhm.
Wręcz przeciwnie, powinno zachęcać się ich do tego, żeby rodziły dzieci. Powinno się zachęcać ich do tego też między innymi zwiększając bezpieczeństwo tych porodów, a nie tak jak w tym momencie wygaszając szpitale, wygaszając oddziały.
Czyli chce pani powiedzieć, że ta sytuacja może jeszcze bardziej pogorszyć demografię, tak? Że kobiety będą bały się po prostu i to wpłynie na jeszcze mniejsze, na jeszcze mniejszą liczbę małych mieszkańców Drezdenka, tak?
Myślę, że może to wpłynąć. Wielokrotnie kobiety wskazują, że jednym z powodów, dla których one nie chcą mieć dzieci, jest też między innymi niestabilność. A taka sytuacja zwiększa niestabilność i niepewność kobiet w kontekście ciąży, w kontekście bezpieczeństwa ich rodzin.
Mhm. No właśnie, bo tu już wchodzimy troszeczkę na szersze wody, jeśli chodzi o dyskusję na temat demografii. Mamy dwie skrajności w tej dyskusji, od takich, że kobietom się dzisiaj, młodym ludziom nie chce się mieć dzisiaj dzieci, prawda? Po takie, że właśnie nie ma tych warunków do dzieci. Gdzie jest prawda?
Jako przedstawicielka młodego pokolenia raczej nie widzę warunków do tego, żeby te dzieci były. I myślę, że większość młodych osób...
To strasznie brzmi, przyzna pani.
Tak, to brzmi zdecydowanie strasznie, ale myślę, że większość młodych osób zgodzi się ze mną i na pewno nie będzie doszukiwać się tego po prostu w lenistwie. Będzie doszukiwać się tego raczej w braku warunków, w braku mieszkań, też trudności dzisiaj ze znalezieniem drugiego partnera, bo to jest bardzo często też przytaczane dzisiaj wśród argumentów dotyczących braku dzietności w Polsce.
Czy mówiąc krótko, trudno dzisiaj znaleźć partnera, tak? Połączyć się w pary?
Taka stabilność rodzinna, tak?
To też jest jednym z ważnych elementów.
Mhm.
Chyba to jest wśród pierwszych trzech takich argumentów wymienianych najczęściej przez młode osoby. Tak, tak.
Co mogłoby ułatwić zatem kobietom właśnie decyzję o tym, że decydują się na pierwsze, drugie, kolejne dziecko? Łatwy powrót do pracy, tak? Pewny powrót do pracy chociażby po?
Tak. Myślę, że to na pewno mogłoby ułatwić kobietom takie decyzje. Też fakt, że po prostu będą miały gdzie mieszkać, nie będą musiały się martwić o jutro.
Mm.
Partia Razem bardzo mocno postuluje tematy związane z mieszkalnictwem i z problemami młodych. Wiele osób, które obecnie wstępuje do partii, też bierze pod uwagę właśnie te kwestie i mówi o nich głośno. Także są to takie bardzo istotne kwestie.
Okej. Wróćmy do tematu związanego ze szpitalem, ale już gorzowski szpital, parking w Gorzowie znalazł się, jeśli chodzi o zainteresowanie partii Razem. Dlaczego akurat zainteresowaliście się płatnym parkingiem pod gorzowskim szpitalem?
Nie może być tak, że osoby chore, osoby, które przyjeżdżają w bardzo zwykle złym stanie, bardzo często w złym stanie do szpitala, jeszcze dodatkowo będą płaciły za parking.
Mhm.
To powinno być ułatwione. Powinno być ułatwione odnalezienie się na parkingu, dojście do szpitala. Nie powinno być tak, że osoby chore jeszcze dodatkowo się martwią takimi rzeczami i że przy okazji szpital albo prywatne osoby zarabiają na nieszczęściu chorych osób. Nie powinno to tak wyglądać, dlatego też partia bardzo silnie się sprzeciwiała parkingowi. Zorganizowaliśmy nawet konferencję prasową związaną z tym tematem i zaprosiliśmy media, żeby wyrazić jasno stanowisko partii.
Mhm.
To też dla nas nie jest sprawa skończona. Partia zamierza...
Okej, wiemy, że jest termin od listopada, płatny parking. Znamy też argumenty szpitala, że szpital ma środki na funkcjonowanie, prawda, na leczenie pacjentów, no a niekoniecznie na to, żeby utrzymywać parking w dobrym stanie, więc jest to jakby, te środki są jakby na ten cel przeznaczone.
Tak, ale jeśli tak do tego będziemy podchodzić, to wkrótce będziemy musieli płacić w szpitalu za wszystko, za ławki, za windy, bo przecież szpital nie jest od tego, żeby utrzymywać ławki czy windy.
Mhm.
Tak samo wygląda to z parkingiem. Takie same dokładnie argumenty można do tego podpiąć.
Mhm. Mówi pani, że to nie jest temat zamknięty dla was?
Nie, zdecydowanie. Zamierzamy jeszcze działać w kontekście opłat. Są bardzo wysokie opłaty za parking. Mają być nawet wyższe niż w centrum miasta, co jest skandalem. Więc będziemy...
To zależy jaka strefa, tak?
Nie w samym centrum. Tu akurat parking jest tańszy.
Tak, ale i tak te ceny są trochę porównywalne. Nie powinno to tak wyglądać.
Mhm.
Ceny za parking dla chorych osób powinny być dużo niższe, więc jeśli już tam parking ma być płatny, to zależy nam na tym, żeby ceny były maksymalnie niskie, więc będziemy jeszcze działać w tym zakresie.
Mieliście kontakt z dyrekcją szpitala? Wymieniliście się z opiniami? Czy to tylko były postulaty i konferencja prasowa?
Mieliśmy okazję się wymienić opiniami w trakcie konferencji prasowej. Mieliśmy okazję wtedy, nasi przedstawiciele naszej partii mieli wtedy okazję porozmawiać ze sobą, w towarzystwie mediów oczywiście, ale tak, właśnie tak to wyglądało.
Mhm. Okej. Więc będziemy przyglądać się całej sprawie. Tutaj mamy argumenty dwóch stron. Ważne jest też, czy w ogóle jest miejsce do parkowania, bo też często jest z tym kłopot. Choć parking szpitala to nie jedyny parking przy szpitalu, że tak ujmę to kolokwialnie. Pojawiły się pytania do pani osoby na Facebooku Radia Gorzów i one dotyczą Stali Gorzów. Chyba nieprzypadkowo, ponieważ dzisiaj sesja Rady Miasta, specjalna sesja Rady Miasta. Partia Razem ma jakąś opinię na temat tego, co się dzieje ze Stalą Gorzów, na temat finansowania Stali Gorzów ze strony miasta, wsparcia, chociażby takim właśnie podżerowaniem kredytu?
Tak, zdecydowanie mamy stanowisko w tej sprawie. Stanowisko partii zakłada przede wszystkim bardzo dużą transparentność. To znaczy jedną z najważniejszych wartości partii jest transparentność wydatkowania finansów publicznych.
Mhm.
I właśnie w tym miejscu najbardziej doszukujemy się nieprawidłowości w funkcjonowaniu Stali, więc nasze wszelkie stanowiska przede wszystkim podkreślają to, że wydatki Stali powinny być jak najbardziej transparentne.
Mhm. Słuchacze pytają wprost, czy jest pani za tym, żeby po raz kolejny pomóc Stali Gorzów? Gdyby pani miała tak odpowiedzieć na tak ujęte pytanie?
Myślę, że ja nie chciałabym się wypowiadać na ten temat, bo akurat ja nie jestem mieszkanką Gorzowa.
Okej. No ale Stal Gorzów to jest zespół, to jest drużyna, która chyba przyciąga cały region tutaj, tą północną część województwa.
Tak, myślę. Niemniej jednak
Jako podatnik jakby nie partycypuje pani, rozumiem, tak? W tym kontekście.
tak, myślę, że mieszkańcy Gorzowa są dużo bardziej związani po prostu kulturowo ze Stalą, że Stal jest dla nich czymś dużo ważniejszym niż mieszkańców okolicznych miejscowości.
<laughs> Mhm. I skoro mówimy o wsparciu miasta, to z budżetu miasta, czyli podatników gorzowskich. Mhm.
Dokładnie tak, dlatego też nie chciałabym zabierać za bardzo głosu w tej sprawie.
Jednak dużo kibiców jest z regionu i to jest ciekawe, właśnie ciekawe pytanie, czy inne samorządy nie powinny <laughs> wspomagać, skoro Gorzów wspomaga drużynę regionalną?
Myślę, że nie. Przede wszystkim kwestia tego, czy powinno się wspomagać, czy nie, dalej jest kwestią otwartą.
Mhm. Okej.
Przede wszystkim tutaj powinna transparentność się pojawić i dopiero wtedy powinny zostać podjęte jakiekolwiek decyzje.
Transparentność.
Dzisiaj sesja, specjalna sesja, więc będziemy o tym mówić i szczegóły pewnie jak wyglądają kwestie finansowe będziemy znali, będziemy je podawać. Na koniec zapytam o plany partii Razem tutaj w regionie. Ostatnio uaktywniliście się właśnie przy okazji różnych konferencji prasowych, również dotyczących lokalnych tematów, o których dzisiaj rozmawialiśmy. I co dalej?
Tak, wiele osób dołącza do partii Razem, rozrastamy się. Niedawno utworzyliśmy nawet wewnętrzne koło w partii, które będzie zajmowało się tematami stricte Gorzowa i okolic.
Okej.
Dlatego nada to nam trochę rozpędu i będziemy mogli działać jeszcze lepiej, jeszcze szybciej.
Mhm.
W związku z tym też oczywiście zapraszamy nowe osoby do partii i też zapraszamy nowe osoby do koła, które by chciały działać z nami. W najbliższym czasie planujemy przede wszystkim dalej podejmować temat szpitala w Drezdenku, ale też zająć się tematem parkingu przy szpitalu w Gorzowie. To będą naprawdę ważne tematy dla nas.
Czyli to, o czym rozmawialiśmy. Czy w takich planach dalekosiężnych, może już nawet nie tak dalekosiężnych, bo wybory się zbliżają, o wyborach samorządowych również myślicie, tak?
Wydaje mi się, że większość osób partii nawet się nad tym w tym momencie nie zastanawia. Po prostu odpowiadamy na bieżące potrzeby i problemy. Staramy się widzieć to, co się wokół nas dzieje i na bieżąco odpowiadać. W tym momencie najistotniejsze są dla nas właśnie tematy szpitali, bo wiemy, jakie są one ważne dla obywateli. Dlatego też tutaj najprężniej działamy. Kiedy pojawią się większe moce przerobowe, pewnie wyjdziemy też w inne tematy związane z regionem.
Mhm. I wtedy się okaże, czy jest tutaj szansa na listę, czy też pewnie przedstawiciele będą próbowali znaleźć się na listach innych, tak? Ugrupowań, czy nie? Czy to już za daleko poszedłem w tych rozważaniach?
<laughs> Chyba za daleko, bo w tym momencie rzeczywiście wcale o tym nie myślimy i wcale nie prowadzimy nawet wewnątrz partii rozmów na ten temat.
Okej.
Po prostu myślimy o tym, żeby działać i myślimy nad bieżącymi działaniami. Tych działań obecnie jest tak wiele, że skupiamy się głównie na nich.
Czyli chcecie być widoczni. Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Joanna Kuciel, Partia Razem, gościła w studiu Radia Gorzów. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.